Jeżeli tak jak ja wysiałeś ostatnio sałatę na początku września w pojemniki, to powinieneś mieć już takie rozsadę. Teraz wystarczy popikować to do gruntu. Po kilka nawet może być, bo to wiadomo, teraz już nie będą przyrastać te liście tak jakąś dużą ilością, ale zawsze. I w listopadzie i w grudniu powinieneś cieszyć się taką sałatą. Tak w takich odstępach wystarczy posadzić i będziesz miał sałatę. Listopad i grudzień. A teraz chodź zobaczyć, jaką będziesz miał. Tak będzie sałata wyglądała w listopadzie i grudniu. Zobacz, ile tu jest listków. Liści na kanapki, na sałatki. I co? Sadzisz? Posadziłeś, tak jak ja ci mówiłem?